Witam wszystkich entuzjastów ProShow Producer. W poprzedniej części pokazałem Wam, jak w prosty sposób wykorzystać warstwy, by osiągnąć ładny kolaż. Tym razem spróbujemy zrealizować o wiele bardziej skomplikowany pomysł. Przesuniemy kolory w niektórych partiach slajdu, dzieląc warstwę obrazu na kawałki z wykorzystaniem narzędzia Crop, przycięcie. Każdy przycięty obszar staje się nową sekcją, którą można odrębnie regulować za pomocą klatek kluczowych. Dzięki opanowaniu chronometrażu efektów można osiągnąć naprawdę imponujące i dynamiczne pokazy. Na początek ważna uwaga. W moim przykładzie wykorzystuję obraz w rozdzielczości 640 na 480 pikseli i formacie obrazu 4x3. Możecie śledzić poszczególne kroki mego przykładu, wykorzystując zdjęcie w dowolnej rozdzielczości i formacie, lecz nie odzwierciedli to dokładnie poszczególnych kroków opisywanych przeze mnie. Jeśli używacie innej rozdzielczości obrazu, pamiętajcie, aby podzielić szerokość obrazu wyrażoną w pikselach przez 4. Pozwoli to uzyskać prawidłową sumę wszystkich kawałków. Teraz już przystąpmy do działania. Na początek usuwamy utworzony przeze mnie slajd i tworzymy nowy, wykorzystując wybrane zdjęcie. Zmieniamy czas trwania slajdu na 5 sekund. Czas przejścia pozostawiamy bez zmian. Przy okazji powiem jeszcze, w jaki sposób zmieniamy czas trwania slajdu. Klikamy lewym przyciskiem myszy na wartość wyrażoną w sekundach i wpisujemy taką wartość, jaka nam właśnie odpowiada, czyli w naszym przypadku 5 sekund. Dwukrotnie klikając na slajd, otwieramy okno Slide Options, czyli opcję slajdu. Przechodzimy do zakładki Layers, warstwy, a w niej do karty Editing, czyli edycja. Teraz w panelu Editing Tools, czyli narzędzia edycyjne, klikamy przycisk Crop, czyli przytnij. Ten przykład wymaga dokładnego ustawienia wartości przycięcia. W polu Crop Left, czyli przytnij lewo, pozostawiamy wartość 0. W polu Right, czyli prawo, wpisujemy wartość 160. Pozostałe wartości zostawiamy bez zmian i wszystko zatwierdzamy przyciskiem OK. Przechodzimy do karty Layer Settings, czyli ustawienia warstwy i ustawiamy nowo przyciętą warstwę w pozycji minus 37 i 0. Przechodzimy teraz do zakładki Effects, efekty, a w niej do karty Adjustment Effects, czyli dostosuj efekty.
Nasz efekt opiera się na szybkim sekwencjonowaniu klatek kluczowych na poziomie 0,2 i 0,1 sekundy. Najprostszym sposobem na wstawienie poszczególnych klatek jest kliknięcie na osi czasu prawym przyciskiem myszy i wybraniu z menu kontekstowego opcji Insert, czyli wstaw. W ten właśnie sposób wstawmy teraz kolejno 7 klatek kluczowych. Nie przejmujmy się specjalnie ich rozmieszczeniem na osi czasu, bo tym zajmiemy się dopiero później. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy polega na kliknięciu lewym przyciskiem naszej klatki i przeciągnięciu jej w odpowiednie miejsce w lewo lub w prawo na osi czasu. Drugi sposób to kliknięcie tym razem prawym przyciskiem myszy i wybraniu z menu kontekstowego opcji Set Time for this Keyframe, czyli ustaw czas dla tej klatki kluczowej. Otworzy nam się okienko Keyframe Time, czyli czas klatki kluczowej, w którym w naszym przypadku wpiszemy wartość 0,2 sekundy. Pamiętajmy, że zmiany w okienku Keyframe Time zatwierdzamy klikając albo przycisk OK, albo po prostu naciskając Enter. Teraz po kolei ustawimy kolejne czasy klatek kluczowych. Dla drugiej będzie to 0,4, dla trzeciej będzie to 1,1, dla czwartej 1,2, dla piątej 1,3, dla szóstej 2, 1, dla siódmej 2, 2 i dla ósmej 2, 3. Klatkę dziewiątą pozostawiamy bez zmian. Mamy już wszystkie klatki skonfigurowane i prawidłowo ustawione. Ponieważ będziemy powielać warstwy po zakończeniu tworzenia efektu, nie będziemy musieli robić tego wszystkiego ponownie. Mając złożone klatki, przystępujemy do tworzenia efektu przesunięcia obrazu. W pozycji startowej klatki kluczowej 1 zmieniamy wartość brightness, czyli jasność, white point, czyli punkt bieli i black point, czyli punkt czerni, na 100%. O. Jednocześnie włączamy opcję Colorize, czyli koloruj i pozostawiamy domyślnie ustawiony kolor szary. Teraz dla klatki kluczowej 2, keyframe 2, ustawiamy opcję Brightness, White Point i Black Point na 0.
I jednocześnie pozostawiamy włączony punkt Colorize również na szaro. Przechodzimy teraz do klatek kluczowych 2, 3, klikając pomiędzy tymi klatkami. Teraz skopiujemy ustawienie Keyframe 2, czyli klatki kluczowej drugiej, do klatki kluczowej trzeciej. W tym celu z menu Copy Adjustment Effects, czyli kopiuj efekty dopasowania, wybieramy opcję Copy Start to End, czyli kopiuj początek do końca. Mamy w tej chwili już tak to ustawione. Wybieramy klatki kluczowe 3 i 4. Dla klatki kluczowej 4 włączamy opcję Colorize, czyli koloruj, i zmieniamy kolor na niebieski. Opcję zatwierdzamy, klikając Set Color, czyli ustaw kolor. Wartości Brightness, White Point i Black Point zmieniamy na 100%. Przechodzimy teraz do klatek 4, 5, klikając przestrzeń między nimi. Dla klatki kluczowej 5 musimy ustawić również kolor niebieski w opcji Colorize, podobnie jak jest to w przypadku klatki kluczowej 4. Trudno nam będzie znaleźć dokładnie ten sam odcień, nie podglądając tego, który był. W związku z tym wykorzystajmy możliwość kopiowania ustawień, czyli klikamy Copy Adjustment Effects i Copy Start to End. Dla klatki kluczowej 5 będziemy zmieniać wartości Brightness, White Point i Black Point na 0. Klikamy przestrzeń pomiędzy klatkami 5 i 6 i skopiujemy nasze ustawienia do klatki kluczowej 6. Wybieramy klatki kluczowe 6, 7 i dla klatki kluczowej 7 włączamy opcję Colorize, czyli koloruj, pozostawiając domyślnie ustawiony kolor szary. Wartości Brightness, White Point i Black Point ustawiamy na 100%. Teraz przechodzimy do klatki 7, 8. Nie będziemy już włączać opcji Colorize, natomiast punkty bieli, czerni i jasności zmienimy na 0. Klikamy pomiędzy klatkami 8, 9 i kopiujemy wartości początku na koniec. Zakończyliśmy tworzenie efektów. Każda mała przestrzeń między klatkami kluczowymi tworzy dwa efekty. Albo krótki biały błysk, albo zmianę koloru. Każda zmiana koloru jest poprzedzona białym błyskiem stworzonym przez zwiększenie opcji Brightness jasność, White Point punkt bieli i Black Point punkt czerni do 100%.
Teraz, gdy mamy gotowe ustawienia warstwy, wystarczy utworzyć resztę przez kopiowanie i kilka modyfikacji. Na początek w palecie Layers klikamy przycisk Add, dodaj i wybieramy opcję Duplicate Layer, czyli duplikuj warstwę. Przenosimy naszą warstwę do góry, klikamy zakładkę Layers warstwy i przechodzimy do karty Editing, czyli edycja. Klikamy przycisk Crop, czyli przytnij. Przycięcie tej warstwy musi być umieszczone dokładnie obok warstwy utworzonej poprzednio. Skopiowana warstwa zawiera już skonfigurowane ustawienia przycięcia. Nasze działanie sprowadza się do zmiany przycięcia tak, aby objęło ono identycznie rozmiarowo obszar, lecz położony na prawo od poprzedniego. Tak więc w polu Crop Left, przytnij w lewo, wpisujemy wartość 160. W polu Right, czyli przytnij w prawo, wpisujemy 320. Pozostałe dwie opcje zostawiamy bez zmian, zatwierdzając przyciskiem OK. Przechodzimy do karty Layer Settings, czyli ustawienia warstwy i zmieniamy pozycję nowo przyciętej warstwy na minus 12, 0. Teraz musimy nieco zmienić klatki kluczowe. Można to zrobić, dodając czas do istniejących już klatek. W tym przypadku dodajemy 0,2 sekundy. Po dostosowaniu czasu klatek pozycja warstwy pozostaje nieruchoma. Przechodzimy do zakładki Effects i teraz, klikając każdą klatkę kluczową prawym przyciskiem myszy, wybieramy z menu Set Time for this keyframe, to już wiemy, że znaczy ustaw czas dla tej klatki kluczowej i przesuwamy o 0,2, czyli 2,5. Kolejna 2,4, kolejna 2,3, 1,5, 1,4, 1,3, 0,6 i ostatnia nasza klatka 0,4. Jeszcze jedno wyjaśnienie. Zaczynamy od klatki kluczowej 8, ponieważ w innym przypadku podczas przesuwania czasu następna klatka zostałaby zasłonięta. Teraz musimy zmienić wartość dla każdej klatki kluczowej w opcji Pan, Panorama, tak aby dopasować do stanowiska warstwy. W naszym przypadku jest to minus 12, a więc zmieniajmy.
Klikamy teraz przycisk Podgląd slajdu i widzimy pierwszą warstwę pojawiającą się szybko wraz z warstwą drugą. Zarówno cykl, jak i kolory w obu warstwach są takie same, ponieważ obie warstwy zostały utworzone w taki sam sposób. Teraz dwukrotnie powtarzamy wszystkie czynności, zaczynając od momentu duplikacji warstw. Warstwy, które teraz tworzymy, używają nieco innych przycięć i ustawień pozycji od dwóch poprzednio utworzonych. Oto poprawne ustawienia. Dla warstwy trzeciej crop, crop left 320, right 480, layer settings 13, 0. Po kolei klatki kluczowe 0,6, 0,8, 1,5, 1,6, 1,7, 2,5, 2,6 i 2,7. Dla klatki kluczowej czwórki mamy teraz crop 480, 640, natomiast pozycję 37, 0. Klatki kluczowe 0,8, 1, 1,7, 1,8, 1,9, 2,7, 2,8, 2,9. Gdy mamy już wszystkie cztery warstwy poprawnie skonfigurowane, musimy dodać jeszcze jedną warstwę dla osiągnięcia pełnego efektu. Przechodzimy do zakładki Layers, czyli warstwy, i dodajemy nową warstwę obrazu, wybierając ten sam obraz, nad którym pracujemy. Przeciągamy więc obrazek do listy warstw i przesuwamy go na pozycję pierwszą. Teraz przechodzimy do karty Effects, efekty i jednocześnie ustawiamy pierwszą naszą klatkę kluczową w trzeciej sekundzie. W pozycji drugiej, Ending Position, ustawiamy powiększenie na 120%, a obrót na minus 5%. Możemy teraz odtworzyć efekt końcowy. Proszę bardzo. Pojawi się cykl czterech pasów warstwy przechodzących od koloru poprzez czarno-biały migający biały przed każdym przejściem aż do niebieskiego, by w końcu wrócić znów do koloru. Pod koniec obraz będzie się lekko obracać i powiększać w kierunku widza. Przedstawiłem Wam jedną z wielu możliwości wykorzystania klatek kluczowych i efektów ProShow Producera. W następnym poradniku pokażę, jak za pomocą klatek kluczowych stworzyć efekt odręcznego pisania. Teraz już dziękuję za uwagę i do usłyszenia.